Fatalny konflikt Marii Jeleniewskiej z Agnieszką Kaczorowską. Nie udało im się pogodzić. Maria Jeleniewska w wywiadzie dla Faktu opowiedziała o zbliżającej się 17. edycji Tańca z Gwiazdami oraz o konflikcie, który wybuchł między nią a Agnieszką Kaczorowską po finale ostatniej odsłony programu. Czy udało im się już pogodzić? Maria Jeleniewska wygrała 16. edycję Tańca z Gwiazdami. Wraz z partnerem Jackiem Jeschke sięgnęła po kryształową kulę i główną nagrodę. W finale pokonali parę Agnieszki Kaczorowskiej i Filipa Gurłacza. Po finale Agnieszka Kaczorowska opublikowała w mediach społecznościowych wpis sugerujący, że w programie wygrał TikTok, co wiele osób odebrało jako aluzję, że zwycięstwo Marii Jeleniewskiej miało większy związek z jej internetową popularnością niż z umiejętnościami tanecznymi. Choć wpis szybko usunięto, zyskał ogromny rozgłos. Jeleniewska odpowiedziała krótko, ale stanowczo. Na Instagramie skierowała do rywalki słowa. Aga, nie mam żalu, tylko trochę smutku. Sama chyba wiesz, jak bardzo boli, gdy ktoś podważa twoją wartość i ciężką pracę, zwłaszcza gdy nie zna całej drogi, jaką przeszłaś. Włożyłam w ten program serce, ciało, każdą wolną chwilę. A to, że pochodzę z internetu, nie powinno odbierać mi prawa do marzeń. Nie dzielmy ludzi na lepszych i gorszych, niech taniec dalej łączy, a nie dzieli. Hejt nie jest opinią, a udostępnianie go nie jest naturalne. Marysia Jeleniewska o kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami i konflikcie z Agnieszką Kaczorowską. Trzeba to przegryźć. Maria Jeleniewska w rozmowie z Faktem wyjawia, dlaczego jej taneczny partner Jacek Jeschke nie wystąpi w 17. edycji Tańca z Gwiazdami. Wiem, że chciał sobie zrobić przerwę. Jednak miał 3 edycje pod rząd i też mówił, że bardzo trudno już energetycznie i siłowo to wszystko dźwignąć i chciałby poświęcić też czas swojej rodzinie, więc myślę, że to jest w pełni zrozumiałe, mówi. Influencerka zdradza nam, komu będzie kibicować w tej odsłonie show. Mam kilku ulubieńców. To Maja Bohosiewicz, uwielbiam program, który prowadzi. Będzie tańczyła razem z Albertem, którego też bardzo lubię.
Oczywiście mój kolega z branży Mikołaj Bagiński. Jestem turbo ciekawa, jak sobie poradzi w tanecznym wyzwaniu, bo z tego, co wiem, w ogóle nie tańczył wcześniej. Tomasz Karolak. Jestem ciekawa, jak zrobi show wokół swojej osoby, bo myślę, że jest interesujący. I bardzo trzymam kciuki też za Piotra Musiałkowskiego, bo złapaliśmy super kontakt podczas mojej edycji i tańczy z Lanberry, którą też bardzo lubię, podziwiam i myślę, że to będą takie moje cztery pary, którym będę mocno kibicowała, opowiada. Po finale 16 edycji Tańca z Gwiazdami doszło do spięcia pomiędzy Marią Jeleniewską a Agnieszką Kaczorowską. Influencerka w rozmowie z nami przyznaje, że jeszcze nie udało im się pogodzić. Myślę, że jeszcze nadejdzie taki moment. Nie mam złych emocji. Wierzę, że w tych emocjach przeżywa się ten finał. Jednak każdy z nas zdaje z siebie 150%, zwłaszcza w tym ostatnim odcinku, więc jak ta adrenalina schodzi, to różne pojawiają się emocje i myśli. Trzeba to po prostu przegryźć i myślę, że będziemy miały szansę porozmawiać, podsumowuje.